Siemanko widzowie, dzisiaj was witam z kolejnego odcinka na moim kanale i dzisiaj znowu gramy sobie w Fortnite i dzisiaj mamy następujący challenge. Możemy tylko grać itemami z nowego eventu, które, znaczy z nowego sezonu, które zostały dodane, czyli jak na przykład te podwójne pistolety, rękawice Dooma, te nowe rękawice Ironmana i wszystkie inne rzeczy, ale zanim to wysłać łapeczkę i subskrypcję. Ja już nie przedłużam. No i zapraszam. Oczywiście raczej sobie polecimy sobie na dziedziniec Dooma, bo tam nikt nie leci, a tam jest dużo skrzynek z tych ulepszonych, jak tak to można nazwać, jak były boskie skrzynki właśnie z sezonu, gdzie był Zeus, to tutaj są takie te inne skrzynki, można powiedzieć, że z Marvela. Więc tam sobie polecimy, oczywiście od razu na tą jakby głowę Dooma, jeżeli tak to można nazwać. I liczę, że będziemy tam pierwsi i że akurat w tej grze akurat będzie to, bo zawsze, zawsze było i mam dużą nadzieję, że teraz też będzie i mnie to nie oszuka, ale czy tak będzie, jeszcze zobaczymy i się przekonamy. Chyba będzie nawet idealny landing. No, jakby nie jest zły. Można powiedzieć, że w sumie idealnie też sobie też wylądujemy na drzwiach. Nikt tutaj nie leci, albo po prostu na razie jeszcze nie widzę tutaj lotni. Ale dobrze, tutaj mamy jakieś itemy. Mamy Skarka, okej, to jest ten item dodany, bo przez długi czas go nie było. Ja pijemy sobie poteczki, oczywiście poteczki możemy wszystkich używać. Mamy coś tutaj. Czy to jest? Okej, to też jest nowy rewolwer, choć w sumie Skara nie będziemy używać, bo w sumie ten item już był, mam takie wrażenie. Nie wiem, czy jak było z pistoletami, więc no tego wam niestety nie powiem. Choć wiem na pewno, że jetpacka nie było raczej, no ale wiem na pewno, że rewolwera nie było. To jestem pewny. What? Widzowie, what the... Co tu się dzieje? Okej. Chyba działa. Teraz już, okej. Tylko jak chcę z tego zejść, co? No tak, w sumie jeszcze się nie nauczyłem za bardzo tego jetpacka, ale okej. To teraz wszystko działa, ale co to było? To było fest dziwne. Robimy tak, co to jest za item? Okej, nie, to wolę pistoleciki. Co zrobimy tak, się napijemy poteczki.
I sobie jeszcze pójdziemy do domku, tam coś zobaczyć, bo liczę na rękawice. Bardzo. I byłoby super, to jeśli byłyby rękawice i ten rewolwer, to już byłoby bajka. I zobaczymy, czy się polubimy z tą skrzyneczką, czy nie. Proszę, mam nadzieję, że się polubimy, no ale no, najwidoczniej się tutaj nie polubimy po prostu. Muszę sobie zabrać w sumie te splasze zamiast tutaj tych poteczek. Czy coś się chyba jeszcze będzie? Chyba już nie, więc wychodzimy. Naprawdę mnie to tak cieszy, że nie ma tych aut. Bo no to jest po prostu super. Te auta tak psuły grę. Co prawda teraz są rakiety, ale no to jest oczywiście no mniejszy problem niż jak, niż co? Niż te rakiety auta. Trochę się zagubiłem, sorry widzowie. No ale teraz tutaj jeszcze coś, tak się za bardzo nic ciekawego nie dzieje, choć teraz, no patrzcie, jak ja teraz co powiedziałem dopiero co i już się coś ciekawego dzieje. Ja sobie stoję, więc to jest jakiś bot, bo ja tylko stoję i on nie umie trafić, więc trochę słabo. Też może wskazywać na to, że to nie był najwyższy lotów gracz. No ale zdarza się. Ja też nie jestem jakimś, kurczę, profesjonalistą, żeby nie było. Ja tutaj tylko sobie gram, bo lubię i nawet umiem. Dobra, więc na razie się już nic ciekawego nie dzieje, więc jeżeli coś będzie się ciekawego dziać, to wam oczywiście to pokażę. Dobra, widzę, mamy typa. Tutaj delikwenta. On się chyba mnie się nie spodziewa, więc 60, 60. Oj, on też ma tarczę Kapitana Ameryki. Co za delikwent. Leży, let's go. <laughs> A właśnie, widzowie, jeszcze wam nie pokazałem w ogóle, że ja mam tarczę Kapitana Ameryki, ale tak mi się w ogóle, no, dropnęło mi ze skrzynki i się bardzo cieszę z tego powodu, bo ona jest naprawdę, no, dokokszona, jest naprawdę tak dobra, to jest niemożliwe. Jeszcze na jetpacku to jest bajka, jeżeli masz zawsze na ziemi, to zawsze możesz się bronić. No i oczywiście nawet kiedy sprintujesz, to zawsze coś też możesz zadać, bo lecisz z tą tarczą ochroniony ciągle i on ci nic nie zrobi, a oczywiście ty mu już coś tam zadasz. To jest naprawdę super. Okej, o! Tutaj nie wiedziałem, że nawet jest takie coś. Tutaj jest tak skrzynka i znowu tarcza Kapitana Ameryki, ale jakby nie jestem zły, nie jestem zły na to. Fajnie, że tyle dropi, bo naprawdę jest ona zepsuta. Choć z drugiej strony będzie wtedy mieć więcej ludzi. No ale dobra, trudno, no. Zdarza się. Na pewno nie chcę iść tutaj na koleję.
No dobra, widzowie, jeżeli coś będzie ciekawego się dziać, to ja oczywiście to pokażę. Dobra, widzowie, tutaj jakiegoś delikwenta kolejnego. Dwóch delikwentów w ogóle, więc... No, są ciężary. Sobie polecimy do góry. I bijemy. 60. Leży jeden tam. 60, 60, leży. No i elegancko, widzowie. Tak się po prostu robi. Lecie sobie na... Lecie sobie bombę na jetpacku, sobie rzucacie tarczą Kapitana Ameryki, na daleko zawsze macie jeszcze ten rewolwer. No i żyć nie umierać po prostu, no. Co można powiedzieć więcej o tym? Szczególnie, że jeszcze mamy sobie autko gdzieś tutaj nasze, o tutaj. Możecie też ocenić, czy wam się podoba. Wiem, że to jest auto z Metaliki, czyli dosyć stara sprawa, ale zawsze możecie jeszcze napisać, czy wam się to podoba, czy może wolicie jakieś inne auto. Akurat to mi się nawet git podoba, no to jest nawet git. O, mamy kolejnego Myślałem, że kolejny delikwent, ale nie, nie myliłem się. Nie myliłem się. Jetpaczek. I rzucamy. Raz, dwa, trzy, bezradna osoba. To jest... Dobra, to może nie jest aż tak dobre jak to z jetpack, to z tym, ale niezłe. Jakby chodzi mi... Wow! Ziomuś, wyluzuj! Yo! Ziomek, wyluzuj sobie troszeczkę. Czemu tak agresywnie od razu, co? Proszę pana. Okej, chyba ucieka. To dobrze. Aha, lecimy w tą samą stronę, no rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Jak najbardziej. Ale okej. Teraz już tak za bardzo nie ma nic ciekawego, bo tego gościa raczej nie planujemy gonić. Nie ma sensu, tak z tego auta nie wyjdzie, nie ma jakiejś broni, która będzie go aż tak mocno obijała, więc jeżeli coś będzie ciekawego dziać, to wam szybko to pokażę. No i mamy tutaj kolejnego delikwenta, który naprawdę tutaj musi dostać 60, nie widzę, 60, leży. Było to łatwiejsze troszeczkę niż myślałem, ale nie jestem smutny z tego powodu. W żadnym razie. Gdzie jest nasze auto? Ej, nie ma naszego auta? Ej, czy jestem ślepy? Czy co? Że ja nie widzę auta? No nie ma auta. Ej, może mi się zatopiło w rzece. Kurczę, jest taka szansa, widzowie. Trochę słabo, no ale zdarza się, zdarza się. No, ale naprawdę teraz odkryłem potężne kombo, po prostu bajeczne można powiedzieć, że, bo... O, mamy kolejnego delikwenta.
Dobra, więc trzeba go znowu wylaminować. 60, 60, 60. Ile ma HP? 60, dobra. Leży. No, tak się robi kilki. Naprawdę, tak się robi kilki. Trudniej mu się celuje, szczególnie, że jestem u góry i się ruszam w miarę możliwości. No i plus ta tarcza, bo jeszcze, no cudownie, cudownie po prostu. Jeszcze mi nie zadali te dwie osoby teraz żadnego HP, więc nie muszę zużywać. No i super, jeszcze mamy auteczko, no po prostu, no bajka pana Kleksa po prostu, to jest niemożliwe. Dobra. Lecimy. Okej. Okej. Dobra. To na razie, do widzenia. Na razie mamy tutaj, mamy bota, który mi znalazł właśnie tutaj oto takiego delikwenta, którego trzeba wylaminować oczywiście. I oczywiście to robimy. Okej, są rękawice i te rękawice szczerze wezmę, bo to daje mi duże bezpieczeństwo na pewno i bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję, pani Artmenido, za znalezienie no takiego typa, który za bardzo nie wiedział, co się dzieje. No i jest po prostu elegancko. Więc po prostu lecimy do strefki. Powoli. Okej, okej. Tutaj pochillujemy bombę. Okej. Dziękuję, że ja wynająłem tego bota. Przecież to jest bajka. Nawet co ty próbujesz? Co ty próbujesz? Ziomo, ziomo, co ty próbujesz? Ty też chcesz? Tak, ty też chcesz? Oj. Oj. Lubisz bomby? Bo ja bardzo. Akurat tak teraz. Bardzo polubiłem bomby, wiesz? Wiesz? No. No, dziękuję, Franco. A czy nie... Co ja mówię? Czy nie był Franco? Czemu pomyślałem, że on jest Franco? Dziwne. No ale dobra. Zginął. Zginął. To najważniejsze. Bardzo ci dziękuję, proszę pani. Naprawdę pani jest wybitna tutaj, bo <laughs> naprawdę bym no, po prostu nie znalazł tych dwóch typów, a zawsze się zmniejszyło zagrożenie, bo teraz akurat byli, no jak to by to ująć, bezradni, więc czekam na dalej, na więcej takich skanerów. A sobie lecimy elegancko z strefką. Może sobie gdzieś tutaj polecimy. No i na razie żegnam. No i dobra, widzowie, uznałem, że już są top 4 jesteśmy, w sumie top 3. No dobra, zostały 3 osoby po prostu, o to mi chodzi. I że bez sensu znowu klikać na nagrywanie, kiedy już możesz od razu tutaj wszystkich wyjaśniać. I bardzo ci dziękuję, pani. Co pan tutaj robi? Atakuje pan mojego bota? Jedynego, pięknego. No to nie, trzeba pana zniszczyć. I tutaj dziękuję za medalion.
Nie! Weź ten medalion. Czekaj, że teraz kucnę. Staję się niewidzialny. O! Fajne. Fajne to. Podoba mi się. Podoba mi się takie coś. No. No, podoba mi się. O! Pani zeskanowała. Oj, oj, oj! Kolejny delikwent. Kolejny, który też leci. What? Jaki ziomo? On też leci. Traf coś, traf coś, traf coś, proszę. Let's go, widzowie! Zwycięstwo! Królewskie zwycięstwo, widzowie! No dokonaliśmy po prostu niemożliwego. Ja wam dziękuję za oglądanie. W tym odcinku to będzie na tyle. Do widzenia. Hej!